W Środzie Śląskiej Marian, najmłodszy operator w ekipie Krzyśka Czepukowicza, wyburza ostatnie fragmenty magazynu. Ponieważ obiekt jest skrajnie niestabilny, część gruzu poleciała w kierunku liceum i użytkowanej drogi.
O ja.
Ja widziałem, że to tak pójdzie.
Halo? Robimy przerwę i sprzątamy drogę, albo ściągaj to, co się jeszcze... Ściągaj, ściągaj.
Dobra.
Piotr, kierownik rozbiórki, obawia się, że pozostałe niezawalone ściany mogą również w każdej chwili runąć w kierunku drogi. Marian musi je teraz jak najszybciej obniżyć.
No to ja to chwila, ale generalnie nikomu nic się nie stało, wszystko ok?
Nie, wszystko w porządku.
Dobra, to ostrożności tam.
Tylko sprzątamy drogę.
Dużo gruzu poleciało na tą drogę?
No, trochę poleciało. Ale ogólnie podejrzewam, że coś jeszcze je na drogę, bo tu i tak narożnik wisi przechylony na drogę. Teraz właśnie Marian za to się zabiera.
Poprawa pogody pod koniec dnia nie ułatwia pracy Marianowi.
Nic pod te słońce nie widać.
Marian, szczyt ciągniesz.
Co? Ja tu nic nie widzę pod te słońce.
Z lewej strony za piórochron ciągłeś ten szczyt, tą ścianę boczną.
Na ostatniej prostej Mariana cały czas wspiera starszy brat Mirek. Operator powoli wyburza kolejne mury. Ponownie ściana ląduje na ulicy.
Ajajaj, się narobiło teraz.
Operator działa niemal w ciemno.
Weź mi tam mów, bo ja nic nie widzę. Prosto słońce w oczy mam. Sięgnę? Bo nie widzę nic.
Nie sięgniesz, nie sięgniesz.
Kompletnie.
Podjedź jeszcze trochę do przodu, jak dasz radę.
Marian bardzo ryzykuje i dosłownie wciąga maszynę na górę niestabilnego nasypu.
Na pewno pokazuje, że nie ma układu nerwowego. Albo ma stalowy.
Teraz sięgnę?
Teraz sięgniesz. Elegancko, elegancko. Ciągnij go ładnie. Idzie w twoją stronę, elegancko.
Udało się. Marianowi zostało już naprawdę niewiele.
Ja tego nie sięgnę.
Sięgniesz, stój, stój, stój.
20 centów mi brakuje.
No to trzeba ten strop walić na dół. Nic nie zrobisz.
Marian mimo wszystko próbuje.
Stój, stój, bo wypychasz ją do zewnątrz. Idzie dobrze, póki co idzie. No, poszło elegancko.
Operator coraz bardziej ryzykuje.
Uważaj, żeby cię do tyłu nie
Na pewno nie jest to do końca bezpieczne, no bo jednak ten przechył jest dosyć duży, także wiadomo, no gruzowisko raczej układa się pod gąsienicami, no ale zawsze istnieje ryzyko, że tu mieliśmy stropy żelbetowe, może być gdzieś ta wolna przestrzeń pusta, do której coś zejdzie i wtedy może nastąpić przechylenie.
Marian się nie zatrzymuje.
Elegancko, pięknie.
No chodziło, bo praktycznie koparka dojechała do pionu, można powiedzieć, tak zaczął się wspinać, no ale no pełen podziwu jestem, szczerze mówiąc. Z tej strony jeszcze nie widziałem takiej akcji. Dużo rzeczy widziałem w wykonaniu Mariana czy Mirka, ale taki podjazd, no i efektowny, ale i serducho bije szybciej.
Tymczasem Marian dopiero się rozkręca.
Jeszcze będzie się wciągał, widzę. Powiedz mi, Mirek, patrzysz na brata, jakie masz odczucia? Jak on chce tam prawie dębem podjechać pod ten strop? Bo ja tu lekko mięknę na dole.
<laughs> Damy radę, musi się też nauczyć trochę, nie?